Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, zapraszam Was na streszczenie Hamleta. Jeżeli materiał Wam się spodoba, zapraszam do polajkowania, zasubskrybowania oraz zostawienia jakiegoś miłego komentarza pod tym materiałem. Zaczynajmy. Scena pierwsza. Zaczyna się w Elisenorze. O północy odbywa się zmiana wart. Do Bernarda i Francisa dołączają Marcellus i Horatio. Rozmawiają o duchu, który przez dwie noce pojawia się i znika. Hada nie zmienia zdania. Właśnie w tym momencie pojawia się ponownie zjawa. Chłopaki się pytają widma: ej mordo, o chuj ci chodzi, czemu ty się pojawiasz? No, widmo nie odpowiedziało i znikło. Zdaniem Horatia zapowiadało to dla Danii jakieś nieszczęścia. Wiadomo bowiem, że król Norwegii szykuje się przeciw Danii i z tego powodu mogą być niezłe dymy. Mężczyźni stwierdzają, że dobrym pomysłem będzie powiedzieć Hamletowi o tym, że widzieli ducha. Scena druga. Sala w Zamku Królewskim. Król Klaudiusz wyjaśnia gościom i dworzanom motywy swojej koronacji i ślubu z Gertrudą. Dodatkowo zdecydował się wysłać do Norwegów poselstwo z żądaniem, aby powstrzymali wojnę zapędy młodego Fortinbrasa. No bo kurwa jest słaba sytuacja, bez królewie tutaj mamy, bo król nie żyje. No i chujowo. I poza tym jeszcze Klaudiusz nie ożenił się z Gertrudą, więc też słabo. No cóż, kiedy król skończył mówić, wystąpił przed jego oblicze Laertes z prośbą, by zezwolono mu powrócić do Francji, na co uzyskał łaskę i zgodę. Posłuchanie toczyło się dalej. Królowa zwróciła Hamletowi uwagę, że jest zbyt żałobnie ubrany i pogrążony w rozpaczy. No, ale troszeczkę taki lekki przypał, bo przecież to był stary Hamleta, więc troszeczkę tak słabo. No, rozumiecie, stara mówi, że ej, nie smuć się, to tylko twój stary nie żyje. Masz tutaj nowego Klaudiusza <laughs> z wanny. No ale nowy Klaudiusz mówi Hamletowi, że ten został już na dworze, żeby nie wracał na studia do Wittenbergi, bo tam jakieś lutry chodzą. No i żeby został po prostu na chacie. Hamlet przyrzeka posłuszeństwo i zgadza się, że zostanie w domu, ale no rozmyśla nad faktem, czemu matka tak szybko zdecydowała się poślubić Klaudiusza, że co w nim takiego fajnego. No, dochodzi do wniosku, że to po prostu baby są takie słabe i potrzebują jakiegoś faceta przy sobie. Te rozmyślania przerywa wejście Horacego, Marcelusa i Bernarda. Hamlet zwierza się przyjaciołom, wciąż widzi swego ojca. Horatio potwierdza taką możliwość, bo Bernardo i Marcellus również dwukrotnie ujrzeli ducha zmarłego króla na zamkowym tarasie, a on sam widział go ubiegłej nocy. Hamlet postanowił tej nocy czuwać i zakazuje mówić komukolwiek o zjawie. Scena trzecia. Pokój w domu Poloniusza. Żegnając się z siostrą, Laertes przestrzega Ofelię, aby zaloty Hamleta brała. No, Tak powiedzmy, wiecie, z lekkiej nogi, bo jego uczucia są nietrwałe jak wiosenne kwiaty, powiedział. Hamlet jego zdaniem jest, no, jak to się mówi, taki intercontinental buyers. Wiecie, nawet nie wiedziała, że tu był. Radzi więc, by była ostrożna i nie angażowała się uczuciowo. W trakcie ich rozmów wchodzi Poloniusz, by poradzić synowi, jak ma się zachowywać we Francji i dać mu swoje błogosławieństwo. Kiedy zostaje sam z córką, również ją ostrzega <laughs> wiecie, przed Hamletem znowu, żeby go nie pokochała. Przypomina o dzielącej ich różnicy stanowej. No wiecie, Hamlet to książę, ona to taka zwykła, prosta laska. Scena czwarta. Taras zamkowy. Hamlet, Horatio i Marcellus oczekują na pojawienie się ducha. Kiedy widmo się ukazuje, Hamlet zaklina je, by powiedziało, czego żąda. Duch woła go, chodź tutaj, pogadamy w cztery oczy. Scena piąta. Odleglejsza część tarasu. Duch wyjawia Hamletowi, że jest to ojciec, że jestem twoim starym, skazany na błąkanie się, dopóki grzechów mojego żywota ogień nie spali. Okazuje się, że stary Hamleta został zamordowany i prosi syna, by ten pomścił jego morderstwo. Na osobę, którego dokonała oczywiście. Kim to jest ta osoba? Okazuje się, że jest to Klaudiusz. Wiecie, co Klaudiusz zrobił, żeby zabić ojca Hamleta? Wlał mu do ucha truciznę, czaicie. Gościu se śpi, tutaj flakonik, lejesz do ucha i kaplica. Takie rzeczy się kiedyś działy. No, oczywiście Hamlet ma już pompę, prawda? Już go nosi, już go nosi, ale nic nie mówi swoim kolegom i mówi, że no, duch powiedział tam, że stripsy z frytkami chce po prostu następnym razem i se pójdzie. Akt drugi. Scena pierwsza. Pokój w domu Poloniusza. Poloniusz wysyła swego sługę do Francji, by dowiedział się, jak się sprawuje jego syn Laertes. Potem pojawia się wystraszona Ofelia i opowiada ojcu o spotkaniu z Hamletem. Przyszedł niespodzianie. No, tam wiecie, la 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 la, gadali, wziął ją za rękę, spojrzał w oczy i niespodziewanie opuścił. Poloniusz postanowił udać się wraz z nią do króla, by wspólnie zdecydować coś w sprawie Hamleta, bo to takie już troszeczkę to się dzieje pojebane, prawda, że gość przychodzi, śpiewa, tańczy na nią i idzie po prostu. Scena druga. Król Klaudiusz prosi dworzan, by pomogli mu rozweselić Hamleta i dowiedzieli się, jaką to boleść nosi w sercu, ponieważ tak cały czas taki smutny jest. Gdy dworzanie wyszli, Poloniusz wyjawił, że odkrył przyczynę, dlaczego Hamlet jest taki, wiecie, taki dziwny, ale z ujawnienia prawdy poczeka, dopóki król nie przyjmie zapowiedzianych posłów. Klaudiusz dowiaduje się, że młody Fortinbras odstąpił od zamiaru inwazji. Prosi tylko o umożliwienie przemarszu jego wojsk przez Danię, bo kieruje wyprawę przeciw Polakom. <laughs> No cóż, zdarza się tak czasami. Król odprawia posłów i powraca do Poloniusza. Lord Kanclerz odczytuje królestwu list napisany przez Hamleta do Ofelii z wyznaniami gorącej miłości. Oznajmia też, że zakazał córce spotkań z królewiczem, przyjmowania listów itp. Z jej przyczyny, jego zdaniem, Hamlet popadł w taką, powiedzmy, tęsknotę. Wiecie, jak to jest, kiedy kręcisz jakąś dupą, a ona ci nie odpisuje potem, nie wiem, na Tinderze albo w Messengerze. Zaproponował królowi, by ten przekonał się o prawdzie jego słów, ukrywszy się za kotarą i podsłuchując rozmowę Hamleta z Ofelią. Zostawszy sam, Poloniusz dostrzega spacerującego z książką królewicza. Rozmowa się nie klei, więc żegnają się. Przybyli właśnie Rosencrantz i Guildenstern. Oznajmiają, że przyjechali do miasta, by mu odtąd towarzyszyć. Hamlet jest nieufny, podejrzewa, że stało się tak z rozkazu króla i królowej. Przyjaciele przyznają, że kazano im powrócić na dwór, ale i tak są jego wiernymi przyjaciółmi. Przyprowadzili nawet ze sobą trupę teatralną, by królewicz nieco się rozweselił. Hamlet serdecznie aktorów wita i prosi o krótką recytację fragmentu opisującego zamordowanie króla Priama i historii Hekuby, jego wiarołomnej żony. Po skończonej deklamacji, kiedy królewicz pozostaje tylko z jednym aktorem, proponuje, by trupa wystawiła na jutrzejszym przedstawieniu morderstwo Gonzagi. Zostawszy sam, Hamlet zastanawia się nad własnym postępowaniem. Aktor potrafił wyczuć się w dramat mordowanego Priama. Wzruszył to słuchaczy, podczas gdy on sam zamierza obserwować Klaudiusza i czy będzie jakiś, powiedzmy, chociaż odrobinę takiego, nie wiem, kaca moralnego za zajebania ojca Hamleta, prawda? No ale dobra, akt trzeci, sala w zamku. Rosencrantz i Guildenstern opowiadają królowi o spotkaniu z Hamletem. Przyznaje, że próbowali zgłębić tajemnicę królewicza, ale nie potrafili skłonić go do wyznań. Okazało się tylko radość na wieść o aktorach, którzy wieczorem mają zagrać na zamku. Kiedy dworzanie odeszli, Klaudiusz powiedział żonie o planowanym podsłuchaniu rozmowy Hamleta z Ofelią, po której miał się przekonać o słuszności podejrzeń co do przyczyny obłąkania Hamleta. Król i Poloniusz ukrywają się po chwili. Wychodzi Hamlet i głośno rozważa. Głównie to tam gada coś o cierpieniu, o życiu i o egzystencji, prawda? Takie rzeczy, że spać nie może poza tym. Spostrzegł przechadzającą się Ofelię. Podchodzi do dziewczyny, ta pragnie zwrócić pamiątki przez niego darowane, ale królewicz nie przyznaje się, że kiedykolwiek coś jej ofiarował. Wyznaje, że kiedyś wprawdzie ją kochał, ale nie powinna była wierzyć jego słowom. Poza tym mówi, że jest zbyt dumny, żeby w ogóle wchodzić w jakiś związek, więc się nie nadaje do normalnego życia. Żegna się i odchodzi. Wyszedł z ukrycia król i stwierdza, że to nie miłość jest przyczyną szaleństwa synowca, ale coś innego, co siedzi w jego duszy. Oczywiście Klaudiusz chce to ogarnąć, nie wie o co chodzi, więc chcąc temu zapobiec, postanawia wysłać Hamleta do Anglii. Scena druga. Sala w pałacu. Hamlet wraz z aktorami dokonuje ostatnich ustaleń co do mającego się odbyć niedługo spektaklu. Kiedy przychodzi Horatio, prosi go, by pilnie patrzył w twarz króla w czasie, gdy aktorzy będą wypowiadać swe kwestie, a on będzie czynił to samo i potem porównają swe spostrzeżenia. Rozpoczyna się pantomima, treść jej przypomina to samo, co się stało na duńskim dworze, więc król nakazuje przerwać przedstawienie. Hamlet z przyjaciółmi rozmawia o reakcji Klaudiusza, który wydawał się dziwnie zmieszany. Zamieszany też, poza tym, bo było zamieszanie na scenie, prawda? No tam robili scenę, która była prawie taka sama jak scena, która odgrywała się w pałacu. Scena trzecia. Pokój w zamku. Król oznajmia Guildensternowi i Rosencrantzowi, że postanowił wysłać ich wraz z Hamletem do Anglii.
Bo bezpieczeństwo kraju jest zagrożone z powodu szaleństwa królewicza. Przychodzi Poloniusz, informując, że próbuje podsłuchać rozmowę Hamleta z matką, bo wezwała go na swoje komnaty. Król postanowił sam klęknąć i kajać za grzechy Boga o przebaczenie okrutnego mordu. Świadkiem pokuty staje się Hamlet, który dochodzi do wniosku, że w takiej chwili nie mógłby zabić króla i musi czekać na inną okazję. Scena czwarta. Inna sala zamkowa. Królowa w rozmowie z synem wyrzuca mu, że ciężko obraził króla. Hamlet odpowiada tym samym zarzutem. Przerażona Gertruda, obawiając się, że syn chce ją zabić, głośno woła o pomoc. Wtóruje jej ukryty za kotarą Poloniusz, którego Hamlet przeszywa dobytą szpadą. Hamlet nie czuje wyrzutów sumienia, zarzuca matce, że kiedyś miała męża doskonałego, a ten, którego poślubiła teraz, to parodia króla. Aż tu kurwa nagle, moi kochani, wchodzi znowu duch, którego Gertruda nie widzi. Dochodzi ona więc do wniosku, że Hamlet naprawdę oszalał. Ten zaś przypomina jej, że Klaudiusz wysłał go do Anglii na pewną śmierć, dlatego prosi, by zachowała resztki godności i nie ulegała we wszystkich kwestiach małżonkowi. Akt czwarty, scena pierwsza, sala królewska w zamku. Król i królowa rozmawiają o zabiciu Poloniusza przez Hamleta. Klaudiusz stwierdza, że Hamlet stał się groźny dla otoczenia, dlatego trzeba się najszybciej zwołać radę, powiadomić ją o zabiciu przez Hamleta Poloniusza i postanowieniu, co w dalszych krokach trzeba robić z królewiczem. Scena druga. Inna sala w Zamku Królewskim. Rosencrantz i Guildenstern natykają się na Hamleta i zapytują o miejsce ukrycia ciała Poloniusza. Ten odpowiada ze zmieszaniem, że pomieszałem je z prochem, którego jest krewnym. Nie zamierza zdradzić swojej tajemnicy, gardząc przyjaciółmi, którzy okazali się poplecznikami króla. Zgadza się jednak iść z nimi przed oblicze władcy, bo wtedy zagramy z lisem w chowanego. Scena trzecia. Inna sala zamkowa. Król umówi dworzanom, że nagły wyjazd Hamleta do Anglii musi zostać jakoś umotywowany, bo naród królewicza bardzo kocha i na pewno wziąłby go w obronę. Sprowadzony przed króla Hamlet nadal się nie chce ujawnić co do miejsca ukrycia ciała. Klaudiusz oznajmia mu, że natychmiast ma wyruszyć do Anglii. No cóż. W poufnym zaś liście do tamtejszego władcy prosi o zabicie synowca, więc powiedzmy on tam jedzie na pewną śmierć. Scena czwarta. Równina w Danii. Fortinbras wysyła poselstwo do Klaudiusza z prośbą o pozwolenie na przemarsz wojsk. Hamlet i jego druhowie napotykają udającego się na zamek rotmistrza z rozkazem. Tłumaczy on, że wojska norweskie, które widzą przed sobą, wędrują pod wodzą Fortinbrasa na Polskę. Zostawszy na chwilę sam Hamlet podziwia w głębi ducha odwagę Fortinbrasa, który jest waleczny i z pewnością nieprzewidzianych śmieje się wypadków. Tymczasem on wciąż się zastanawia, dlaczego w ogóle żyje. Hamlet pragnie znaleźć w sobie taką moc, by być zdolny do takich czynów jak obrońcy skrawka Polski. Czuje się z tego powodu winny i upokorzony. Bo czymże więc jestem, gdy krew mą i rozum, zabity ojciec, a skalana matka do czynu budzą, a ja śpię spokojnie. Scena piąta. Alisonor, sala zamkowa.
Horatio opowiada królowej o zachowaniu obłąkanej Ofelii. Kiedy zaś przyprowadza dziewczynę, ta śpiewa piosenkę o zmarłym kochanku. Król uważa, że stan Ofelii wynika ze śmierci ojca i nagłego wyjazdu Hamleta. Oznajmia też żonie, że potajemnie wrócił do Danii Latres i słucha podszeptów o prawdziwych przyczynach zgonu ojca. Raptem za drzwiami rozlega się wrzawa. To pospólstwo żąda okrzyknięcia Latresa królem. Syn Poloniusza postanawia jednak sam rozmówić się z Klaudiuszem i wyjaśnienia potwarzy, którymi obrzucono jego nieszczęsną rodzinę. Król zaczyna się tłumaczyć, ale jego słowa przerywa pojawienie się Ofelii, fantastycznie ubranej w słomę i kwiaty. Latres zabiera siostrę z komnaty, zapowiadając, że i tak będzie dochodził prawdy o śmierci ojca. Scena szósta. Inna sala zamkowa. Horatio otrzymuje list od Hamleta, w którym ten powiadamia, że został jeńcem korsarzy. Prosi też o oddanie listu przeznaczonych dla króla i o jak najszybszy przyjazd przyjaciela na miejsce, w którym Hamlet przebywa. Scena siódma. Inna sala zamkowa. Latres zdaje się wierzyć królowi, że Hamlet nie tylko zabił jego ojca, ale i czyhał na jego życie jako władcy. Nie został przykładnie ukarany z tego tylko powodu, że był lubiany przez naród i że król nie chciał rozpaczy jego matki. W tym momencie posłaniec przynosi list od Hamleta do króla i królowej. Ze swego Klaudiusz dowiaduje się, że synowiec został nagi i wyrzucony na brzeg Danii i teraz pokornie prosi o pozwolenie stawienia się przed jego obliczem. Król podpowiada Latresowi, że jest to bardzo sprzyjająca okoliczność do pomszczenia śmierci jego ojca i obiecuje dyskretną pomoc oraz sprowokowanie synowca do przyjacielskiego pojedynku. Latres zgadza się na plan władcy i dodaje do tego, że kupi zatrutą szpadę, co na pewno od śmierci Hamleta nie uchroni. W razie czego, gdyby w czasie pojedynku Hamletowi zachciało się pić, przygotowany zostanie zatruty puchar. Wychodzi królowa z wieścią, że Ofelia utonęła, niechcący wpadając do wody. Ta książka jest naprawdę popierdolona. Akt piąty. Grabarze zastanawiają się, czy Ofelia może być po chrześcijańsku pochowana, skoro okoliczności jej śmierci są zagadkowe i dochodzą do wniosku, że nawet nie warto na ten temat mówić, bo to szlachcianka, więc będzie miała godny pogrzeb. Na cmentarz przychodzi Hamlet z Horatiem. Królewicz znajduje czaszkę i zastanawia się, do kogo mogło należeć. I jak marnym stworzeniem jest człowiek, skoro po śmierci nic nie znaczy. Grabarze powiedzieli mu, że to czaszka Jorika, królewskiego błazna, który kiedyś z Hamleta rozbawiał. Na widok wchodzącego konduktu żałobnego usuwają się na bok. Kiedy żałobnicy zaczynają głośno rozpaczać, Hamlet wychodzi z ukrycia, chce wskoczyć do grobu, ale Latres powstrzymuje go. Rzucają się na siebie, potem Hamleta zabiera Horatio, a król przypomina Latresowi o wczorajszej rozmowie. Scena druga. Sala zamkowa. Hamlet opowiada Horatiowi, jak dowiedział się o prośbie Klaudiusza do króla Anglii, by rozkazał zabić jego synowca. Hamlet podrobił pismo i zmienił jego treść, tak że śmierć ponieśli Ponieść mieli Rosencrantz i Guildenstern na dowód wiecznej między monarchiami przyjaźni. Teraz właśnie tamci obaj zmierzali ku swemu przeznaczeniu. Wchodzi Orsik i zaczyna opowiadać o męstwie i sławie Latresa, zawiadamiając jednocześnie, że król złożył się na ogromną sumę, że Hamlet potrafi pokonać Latresa w pojedynku. Hamlet przyjmuje wyzwanie i starcie odbywa się w obecności całego dworu. Zadają sobie nawzajem ciosy, a w tym czasie królowa wypija zatrute wino. No, rozumiecie, mama wypiła to wino, co było przygotowane dla Hamleta. Pojedynek kończy się śmiercią obu przeciwników. Zamieniwszy się szpadami, obaj zranili się zatrutymi ostrzami. To trochę takie pojebane, że Latres w ogóle na to przystał. No, on jest głupi. Latres umierając powiedział Hamletowi o tym, kto go do tego czynu nakłonił. Hamlet przebija króla. No, czyli wszyscy zginęli. Potem pada i prosi Horatia, by o wszystkim kiedyś ludziom opowiedział. Pojawia się Fortinbras i dowiedziawszy się od Horatia, co się stało, rozkazuje sprawić Hamletowi godny pogrzeb. A na końcu... No, wszyscy nie żyją. Po prostu wszyscy się pozabijali wzajemnie. Matka sobie walnęła samobuja, wypijając drina. Stary został przebity od Hamleta, a Latres to w ogóle największy idiota. Wymienił się z szablą, wiedząc, że jest zatruta. No, kretyn dla mnie. Dobra, to będzie wszystko. Nara.